Hej, cześć, y, ja jestem Mokry, a dzisiaj wam opowiem następną historię z piwnicy Bambika. A no więc zaczynamy z piwnicy. Spałem sobie jak zawsze na zgniłej kanapie, owinięty zgniłym bananowym kocem i spałem sobie tak dłużej i dalej, aż przyszedł czas karmienia. Tym razem zamiast dostać jednego banana, dostałem jeden i pół zgniłego banana, więc mogłem się najeść. Ale Bambik jako głupi, głupi człowiek zostawił otwarte drzwi, więc sobie uciekłem. I uciekłem, i uciekłem. <laughs> Bo, bo chciałem, ale zobaczyłem Bambika, który jadł banany pod żabką i schowałem się w, w krzakach z krzakami i tam była siostra Bambika i ona mnie prowadziła dalej i dalej i dalej, aż do schronu. Jego siostra wiedziała, że Bambik jest szurnięty, więc następnie sobie spałem w tym schronie bardzo słodko, ale nagle po drzwi przyszedł, nie uwierzycie kto, nie uwierzycie, sam Bambik. I zobaczył mnie i, i, i ciąg dalszy nastąpi. I następne historie będą, jak będzie dwa tysiące łapek w górę i, i zostawicie subskrypcję u mnie. Pozdrawiam!